Byłem taki sfrustrowany na Pana Boga, ale w pewnym momencie stwierdziłem, mówię mu, Boże, odpuszczam. Po prostu albo ci ufam, albo ci nie ufam. I wszystko się pozmieniało. I naprawdę nie, nie, nie zadziało się to tak.
Mm.
Paradoksalnie było jeszcze gorzej, ale byłem w tym wszystkim po prostu gdzieś z Bogiem i On mnie przez to przeprowadził,
A co to znaczy, że odpuściłeś? Tak y, praktycznie.
że przestałem po prostu jakby, nie wiem, wy...
Uciekać myślami, tylko zająłeś się byciem tu i teraz, tak trochę?
tak, tak, że skupiłem się na nim, przestałem y, dzwonić, y, szukać jakichś ofert, y, pytać się o różne rzeczy, ludzi.
Mhm.
Nie mówię, że to jest coś złego, ale w tym momencie wiedziałem, że po prostu muszę tylko odpuścić. Zapraszałem tylko Pana Boga, żeby On mnie prowadził każdego dnia. Możecie zrobić coś takiego przez tydzień, żeby wstawać i dziękować Bogu za to, że się wstało, że jest się zdrowym, że i zapraszać Go do swojego dnia. I ja tak przez lata robię, że yy, wstaję, mówię: Boże, dziękuję Ci za ten dzień, zapraszam Cię dzisiaj do tego dnia. Chcę, żebyś był, żebyś mnie prowadził. Co mam teraz robić? Żebyś był w tym moim planie. Chodź ze mną na akademię. I idziemy razem na akademię.
Mm.